Cześć widzowie, dzisiaj nietypowo, bo będę grać arenę nad rzeką. Proszę bardzo, zrobiła się przepiękna zima i mam nadzieję, że nikt nie postanowi tutaj sobie przyjść na spacer, bo będę grać. Także hejka, to jestem ja. A muszę sobie wybrać, tak w ogóle dałam sobie czapkę, żeby kurczę. Ej, w ogóle dawno nie grałam lawą, żeby mi telefon nie zmógł. Nie zmokł? Chyba tak. No w każdym bądź razie, żeby go nie zalało. Muszę się rozglądać, czy nikt nie idzie. Ale mam taki fajny statyw. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Gram na jakiegoś Mohameda. I zobaczymy. A, dobra, tu mi się troszeczkę ukryło. Zacznę sobie balonem. Nie wiem, czy to w ogóle będzie widać, jak ja gram. Ja sama nie widzę, bo muszę nagrywać jednym telefonem, a drugim grać, a jeszcze patrzeć na to. <gasps> To jest jakiś logbejcior? Czy ja teraz aktywowałam Kinga w tym momencie? Nie, ale ma ten fajny, ruchomy skin do wieży. W ogóle nowy sezon szykuje się w poniedziałek, więc jeżeli chcecie, to możecie mnie wesprzeć wpisując mój kod, czyli kod Ewy. Będę wam wdzięczna. W ogóle dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają. Czy to w Brawl Stars, czy w Clash Royale, czy gdziekolwiek. Także dziękuję wam, widzowie, i pozdrawiam bardzo serdecznie. A ja teraz będę atakować lawą. Mam nadzieję, że się uda. Taki nietypowy dzisiaj odcinek. Powiem wam, że fajne mam stanowisko. O Jezus, jeszcze się nadziałam na jakąś gałąź. Dobra, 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 dobra. Ja teraz będę cię atakować. Mój kolega ma tutaj 7,5 tysiąca, więc oboje dostaniemy 0 pucharków. <laughs> Nawet jeżeli ktoś przegra albo ktoś wygra, więc no, zobaczymy. Zobaczymy. Także tak to się prezentuje. Czekam na princeskę, bo ta princeska gdzieś tam jest, ale chyba aktywuje Kinga przy okazji. Dokładnie tak, ale już jest 1-1, więc to nawet nie jest ważne, czy ja teraz wygram, czy przegram. W sensie, czy aktywuję Kinga teraz, czy później, bo już jest GG's. Już jest GG's, zobaczcie to. Patrzcie, jak super. 213, a tu na ile mam wieży? Nawet nie spojrzałam, ale już jest good game. Także nice. Mój statyw <laughs> zdał swoją... W ogóle muszę cały czas się obracać, bo nie wiem, czy ktoś nie postanowi sobie przyjść na spacer, więc wiecie, o co kaman. O Jezus, ja cały czas się dźgam w to. Ale dobra, mamy Golden Chesta. Dawno nie grałam w ogóle lawą, bo jak wiecie, przeniosłam się na balona, więc no. Ale fajnie, fajnie, fajnie. Ach, coś w ogóle tutaj widać. Może sobie tak to poprawię. O, teraz jest chyba better i lecimy z drugą walką i zobaczymy, czy ją wygram, czy przegram. Zobaczymy. Jezus, mam cały czas schizy, że ktoś tutaj przyjdzie. <laughs> Czy ktoś tutaj przyjdzie i mnie zobaczy, jak ja tutaj sobie gram. Uuu, wallbreakery lecą.
Wallbreakery. Dobra, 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 dobra. Co tu się w ogóle dzieje? O nie, fajerka. Powiem wam, że nienawidzę tej karty. Ona mnie strasznie wkurza. Tu leci. O nie, dlaczego teraz ja ciągle gram na... O, o. O, o, ja nic nie widzę, bo ja muszę nagrywać i patrzeć. I jeszcze tutaj ogarniać, czy ktoś nie idzie. <laughs> Więc to jest zabawne, chociaż no nie ma prawa tutaj nikt przyjść tak naprawdę. Znowu lecą. Oj, o, zaczęło wiać. A, śnieg mi tutaj... Pff, pff, śnieg mi tutaj pada. Dobra, jeszcze leci mini pekka. Nie mam jak się obronić, więc chyba muszę rzucić minera. Ja dzisiaj wrócę do domu cała podziurawiona przez te gałęzie od tego drzewa. Dobra, może będę atakować. Jezus, myślałam, że słyszę jakieś głosy. To chyba jakaś kura w oddali. <laughs> Gdacze. No wyostrz się, bo ja tutaj normalnie gram. W ogóle dajcie znać, czy podoba wam się taka forma <laughs> odcinka, że ja tak właśnie gram. Chyba będzie przegrana. Tak mi się wydaje. Boże, ale jest tak zimno. To jest moja wieża, to jest jego wieża. Robi się nie za ciekawie. W ogóle nie wiem, jak mam to nagrywać za bardzo. Jest naprawdę bardzo, bardzo... Chyba zmisowałam strzałki. Tak mi się wydaje, że zmisowałam strzałki. Zmisowałam strzałki. O Jezus, za chwilę będę miała sine dłonie. Ale myślę, że jakoś sobie poradzę. Dobra, tak to ogarnę, bo wiecie, bo ja teraz też muszę patrzeć na ekran i za bardzo nie widzę tutaj. Jeszcze mini pekka mi tutaj biegnie. <gasps> Co się tutaj odwaliło? Jak ja to przegram teraz? Jasne, że ja to przegrałam. Jasne, że tak. Koniec. Koniec, widzowie. Koniec. Dobra, także to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja nie będę już grać, ponieważ jest mega zimno, ale myślę, że takie 6 minut wystarczy. Ja nadal mam 7,5 tysiąca pucharków, także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!